Mamy 6 maja i dziś maturzyści piszą maturę z matematyki, więc zobaczmy, jak im poszło. Wyszedłeś jako pierwszy, powiedz mi, proste było, czy o co chodzi?
No, według mnie proste, nie? To jakby ja jestem na matfizie, ale jak dla mnie, to ja to pisałem krócej niż sprawdzian u mojej pani na lekcji, także zadania najprostsze, jakie mogą być, naprawdę. Wszystko z kartą wzoru się da zrobić.
Czyli z punktu widzenia matfiza, takiego, który rozszerza matmę, to banał mega, tak?
Banał straszny, naprawdę. Nawet mówię, 40 minut to pisałem, połowę czasu jeszcze z tego, co pisałem, dosłownie musiałem przenieść to na kartę odpowiedzi, także no to łatwiutko, naprawdę.
Jak wam poszło?
Bardzo dobrze.
Super. No ja myślałem, że będzie gorzej, ale tak szczerze, pierwsze zadania nie były złe, później tam jakaś średnia arytmetyczna, więc tutaj nawet największy głąb by kurwa tam gdzieś zgadł, nie? No i tam kurczę parę tych takich przykładów porobiłem. Poobliczałem, ile trzeba mieć punktów na 30%. No myślę, że okręci się gdzieś, zakręci mój wynik gdzieś w okolicach 40-45%, bo tam było trochę takich problemów z tymi zadaniami, bo jednak no, moja matematyka to kula u nogi, co nie? Ale uważam ogólnie, że jak na to, na moją wiedzę, jaką ja czerpałem, przygotowując się do tej matury, przygotowywałem się jakieś 20 minut Matemaxa i 5 minut Matemaxa jak ochłonąć, co nie, żeby być spokojnym.
No.
No i tak uważam, że no zdałem tą maturkę, nie? Że nawet ja najgłupszy z matematyki zdałem maturę z matematyki.
Okej. A wy ile procent celujecie?
Chciałbym przede wszystkim pozdrowić mojego brata, który przygotowywał mnie do tej matury. Dzięki niemu chyba zdałem, więc pozdro.
Pięknie.
Ile? Fajnie by było z 50.
Mhm.
Minimum, minimum, więc celujemy w takie granice. A jak będzie, zobaczymy w lipcu.
No i poszło, uważam, że dobrze. Zadania zamknięte tak szczerze bardzo dobrze według mnie poszły. Zadania otwarte trochę słabiej, tak pół na pół. Ja akurat się przygotowywałem z taki kanał jest na YouTubie Towarzysze i tam był taki odcinek, że jak zdać maturę na 100%, coś takiego, co nie?
Kojarzę, no.
Ja się z tego przygotowywałem i no i w sumie jak było tam, jak zdać maturę na 100%, to będę miał 100%, tak?
Dobry film. Tak. Było jakieś zadanie, które sprawiło ci trudność?
Nie. Nie, nie, giga proste.
Totalnie nic?
Wszystko. Pewnie stówa. No ale...
No właśnie widzę, że minęło 50 minut i wszystko zrobione.
No tak, no. No i dobra, może było jedno z jakimś przydzielonym kapitałem. Nie wiem, dziwne zadanie, ale wszystko łatwe.
Jak tam ci poszła maturka?
No myślę, że dobrze. Matematyka myślę, że 96% w to celuję.
Ile? Bo 96?
96 w to celuję.
O, no to sporo. A czemu te 4% myślisz, że co nie poszło?
Wiem, że mam jedno zadanie, bo nie zrobiłem go w ogóle.
Jeszcze jedno pytanko. Jeśli jedno jajko gotuje się 3 minuty, to ile gotuje się 10 jajek?
3 minuty.
A teraz mam dla ciebie łamigłówkę, bo widać, że kumaty jesteś.
Okej, łamigłówka, no.
Dwie monety dają łącznie 7 zł, ale jedna z nich nie może być dwuzłotówką. Czy jest to możliwe?
Nie, nie może być.
Czy jakieś zadanie, które sprawiło mega trudność, wam zapadło w pamięć?
Zadanie ostatnie to było jakiś taki strasznie długi tekst i był
Ohydne.
Mhm.
jakiś taki jakaś No jakaś taka bryła i tam w ogóle żadnych danych nie było, więc nie...
Bryła.
Cześć, zaraz dokończymy.
I tam żadnych danych nie było, to w sumie nie wiem, co miałem tam zrobić. Za 4 punkty.
No. To samo zadanie każdemu sprawiło trudność?
A o którym mowa?
No nikt tego nie zaczął, ostatniego.
Ostatnie. Czwarte. Ja znalazłem sposób.
Nikt tego Ostatnie.
No też. No i zrobiłem w ostatnim. Wszedłem w kartę wzorów. Znalazłem, że był wzór na prostopadłościan. <laughs> Pisałem i policzyłem.
I... Okej.
Także no myślę, że mój wynik się zakręcił gdzieś w pierwiastku 1000 ileś. Więc uważam, że egzaminator może wziąć pod uwagę, że postarałem się, tak?
To git chyba.
Tak, punkt może dostaniesz. To jakie według Ciebie było najtrudniejsze zadanie na tej maturze?
Dla mnie było ze stożkiem i ostatnie. Tych nie zrobiłam, znaczy zaczęłam, ale nie zrobiłam ich w całości, więc no one były moim zdaniem trudne.
A ostatnie o czym było?
O tym graniastosłupie.
Mhm.
Trzeba było policzyć długość boku.
Czyli tak w 80% celujesz na spokojnie.
Bezpiecznie powiem, że 60, żebym się nie załamała.
Zagadka dla Ciebie. Masz jedną zapałkę, wchodzisz do ciemnego pokoju, w pokoju jest tako kominek, lampa naftowa i świeczka. Co pierwsze odpalasz? Pomyśl.
Cześć, mam zapałkę.
No. Wchodzisz do ciemnego.
Wchodzę do ciemnego pokoju. Jest lampa naftowa, kominek i co tam trzecie?
Świeczka. I co pierwsze odpalasz?
I świeczka. Zapałkę.
Ty, dobry, no. Gratulacje, no. Czy jesteś z siebie zadowolona po tej maturce?
No, bardzo. Bardzo. Było super, bardzo przyjemne, 80% minimum.
Mhm.
Możesz napisać jeszcze raz, jak chcesz. Prościutkie.
Tak?
Tak.
Okej, a 80%, czyli coś jednak trudność sprawiło. Co konkretnie?
Nie, to było bardziej takie, że dobra, będzie tak, będzie taka odpowiedź, ale po takim zastanowieniu coś tam nie pasowało tak, wiesz, wizualnie. I mam takie, no dobra, 80 minimum.
Mhm. Okej, a jeszcze powiedz, na jakim profilu byłaś w liceum?
Biznes.
I tam miałaś rozszerzoną matmę, czy nie?
Nie? Ale jestem zadowolona ze swojego poziomu matematyki.
Okej, czyli mimo braku rozszerzonej matmy na luzie można podejść i poradzić sobie.
No, nie ma problemu, nie stresujcie się, to naprawdę, matura to bzdura.
Teraz mam dla was zagadkę. <clears throat> Możecie razem odpowiadać, żeby było raźniej.
Razem, tak, razem zdaliśmy, razem mamy ile procent?
Tak.
Powyżej 100% razem mamy.
Razem 100%, a powyżej macie razem?
Powyżej mamy 100%.
Powyżej chyba, no. Ze 105 wystrzelał.
Tak? Razem łączne wyniki? Dobra, to zagadka. Macie jedną zapałkę, wchodzicie do ciemnego pomieszczenia, w środku jest kominek, lampa naftowa i świeczka. Co pierwsze zapalacie?
Światło.
O kurwa.
Ej, ale zrobił.
Ale co konkretnie? No, ale nie ma tam światła, nie ma tam światła, bo jest ciemne pomieszczenie, nie ma włącznika światła.
Dobra. Nie, zepsuł, zniszczył.
Czyli mam zapałkę, tak?
No.
No to chyba świecę, no nie wiem, ja bym świecę.
Ty no to najpierw kurwa zapałkę bym odpalił, nie?
Fuck.
Coś pewnie w treści było, ale nie zapamiętałem.
Ja pierdolę. Dobrze?
Dobrze.
Ale tak szczerze, on dobrze odpowiedział i Bartek też dobrze odpowiedział.
Niesamowite.
Też dobrze.
Przechytrzyłem.
No przechytrzyłeś, nie?
Tylko ja źle odpowiedziałem.
Ale jakby też, wiesz...
No, dobrze, dobrze, no.
Dobra, no. A jak maturka?
No była całkiem przyjemna. No zadania nie były jakieś wymagające tam, więc na luzie myślę, że tutaj wszyscy powinni to zdać bez większych problemów. No tak z rozmów to raczej będę miał 96%, bo dwa punkty mi uciekną za jedno zadanie, bo źle podzieliłem.
Jak tam ci poszło?
Szczerze uważam, że bardzo dobrze, jak porównuję wyniki, to wszystko się zgadza, więc myślę, że jest realna szansa na setkę, ale tak na spokojnie obstawiajmy 90.
Właśnie dużo osób mówi, że 100%, 90, 80, myślisz, że to najłatwiejsza matura w porównaniu do poprzednich lat?
Nie wiem, czy najłatwiejsza, bo szczerze dużych nie robiłem. Akurat podstawę zrobiłem tylko jedną z poprzednich lat i była ona, wydaje mi się, na porównywalnym poziomie, ale jest szansa, że rzeczywiście mogła być jedną z najłatwiejszych.
Tak?
Najlepszych trzech tu stoi z matematyki.
Tak, tu
Pani by coś chciała powiedzieć o tych uczniach?
no bardzo, bardzo, że tak powiem, nieprzewidywalni, ale można było zawsze na nich liczyć. <laughs>
O, no i super.
Najważniejsze, że są zadowoleni, że poszło im w miarę dobrze, tak? I liczą na zdane.
Właśnie mówili, że raczej zdane.
No, także w ogóle ten rok wydaje mi się, że dużo osób wychodzi zadowolonych, także powinno być dobrze.
Super. Okej, jak ci poszło? Ile się przygotowywałeś do matury z matematyki?
Z matematyki wczoraj obejrzałem Matemaxa. Była chyba jakaś szybka powtórka, 10 zadań. No ogólnie jak na to, że się nie uczyłem, poszło mi całkiem dobrze. Koło 70% myślę, że będzie. No, a wczorajszy dzień głównie siedziałem, jakieś pewniaczki obstawiałem.
A, czyli tak jak ostatnio.
No, ale siadło, siadło. Tenis siadł cały.
Siadło tym razem.
No, profesor, profesor.
Czyli dobry dzień dzisiaj ogólnie.
Dobry dzień.
No i pięknie. A jeszcze powiedz, jaki miałeś profil w liceum?
WOS Geoang.
Ale czyli totalnie jakby żadne zadanie nie sprawiało trudności.
No nie, nie było jakieś tam, no tylko tam było jedno zadanie z firmami, że tam było, że są firmy A i B i tam wspólnie na projekty przeznaczono 1 200 000. No i no dobra, no to coś tam rozumiesz, nie? A druga część zadania masz taką.
Mhm.
Po pierwszym półroczu wykorzystano 146 700. W sensie łącznie przez A i B.
No.
Firma A wykorzystała 13% swoich funduszy, firma B 11%.
Mhm.
Wylicz fundusz A.
No, wydaje się ciężkie. Wydaje się ciężkie jakby tak.
No ja musiałem to przeczytać 4 razy. Stwierdziłem, że no nie ma szans, że teraz to zrobię. Zrobiłem wszystko inne, wróciłem do tego na końcu.
Jak wam poszło, dziewczyny?
Myślę, że będzie ponad 50%. Na pewno lepiej niż wczorajszy polski, bo po polski wyszłyśmy załamane.
Mhm.
A dzisiaj jest dobry humor, będzie dobrze.
Okej.
Ja myślę, że co najmniej 70 będzie.
Okej, a jakie zadanie było najcięższe?
Dla mnie chyba z ciągami.
Ściągami?
Ciągi mnie pokonały.
Tak, że trzeba było wyznaczyć jakieś M i udowodnić chyba, że jest malejący. Coś, no to było ciężkie.
Tak, arytmetyczny malejący, to było chyba najtrudniejsze.
Mhm.
Ale optymalizację zrobiłyśmy, więc
I to dobrze podobno. Wszyscy tak mają.
No i super.
będzie dobrze.
Ale jesteście zadowolone z siebie ogólnie.
Tak.
Fajnie.
Matma o wiele lepiej niż polski.
Okej.
Patrząc na to, że jesteśmy human, no to <laughs> myślałyśmy, że będzie na odwrót, ale no wyszło jak wyszło.
No to coś chyba nie zadziałało tutaj. Macie dwie monety, one łącznie dają nominał o wartości 7 zł, ale jedna z nich nie może być dwuzłotówką. Czy jest to możliwe?
Nie.
Kurwa.
Niech kolega najpierw powie.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Mam 5 zł, tak? Nie, 7.
Masz dwie monety i one łącznie to jest 7 zł.
Masz 7 zł? Łącznie, okej.
Jedna z nich nie może być dwuzłotówką. Czy jest to możliwe? Czy jest taka opcja, żeby było?
Monety.
Może jakieś inne waluty, nie wiem.
Właśnie, nie, wątpię, w złotówkach, tak?
Nie, złotówki, złotówki.
Czyli to jest na inteligencję.
Jest to pewnie jakoś możliwe, ale teraz nic mi nie przychodzi do głowy.
No, widzicie? Okej.
Można odpowiedzieć?
Tak, jest to możliwe. Jedna z nich nie jest dwuzłotówką, ale druga z nich jest dwuzłotówką. Jak wam poszło na tej maturze?
No jesteśmy zadowolone.
No, dobrze, że to już za nami, tak.
Mhm.
Nigdy to nie był nasz konik, ale na szczęście to już dzisiaj koniec tej przygody z tym przedmiotem. No co, nie było źle, ale bardzo nam się tego nie chciało po prostu robić. Byłyśmy w tym razem, na szczęście wylosowałyśmy koło siebie numerek, więc...
Usiadłyśmy razem, więc dopingowałyśmy się, ale
No.
Raźniej po prostu.
no raźniej, ale nigdy więcej tego nie zrobimy i tak.
Tak, tak. Były wycieczki do toalety pewne, na przewietrzenie głowy, jakieś podobieństwo trójkątów.
A czyli
Ogólnie
To nam nie wyszło jak coś.
jakby polecacie wycieczki do toalety podczas matury, właśnie pomaga.
nie za bardzo. Żeby się przewietrzyć, tak.
Bardzo dobry tip.
Przed takim zadaniem z jakąś przekątną czy coś,
Warto wziąć coś słodkiego też.
Mhm.
warto tak sobie odświeżyć.
<laughs> Ty o zadaniach, ja o jedzeniu typowo.
No.
No.
No, można sobie zjeść daktyla.
Coś słodkiego i wtedy dobrze pójdzie.
To były reakcje maturzystów na maturę z matematyki. Dziękuję wszystkim za wystąpienie. Mam nadzieję, że będziecie mieli fajną pamiątkę. Dziękuję mojemu kamerzyście Romanowi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, subskrypcję i do następnego.